Hej, witajcie. E, zapomniałam w poprzednim odcinku wam pokazać karteczkę, ale za to dziś, ale za to w tym odcinku wam pokażę. E, nie będę zaczynał oczywiście od góry, czyli bo dlatego, bo e, tu większe by zasłaniały, a więc zacznę od dołu. Tu jest pan grill domowy albo pan piekarnik. Tutaj są dwie wersje. Tu jest pan ostry, to jest ostry ketchup. Tutaj są też dwie odmiany. Wszystkie są dwie odmiany, tylko tutaj, tylko to nie są dwie odmiany. Tutaj i tu. I pan kotwica. Hej, hej. Gdzie jest jakiś statek? To jest pan sushi. To nie wiem, ale pan zamek błyskawiczny. To jest pan sól. A to jest pan dysk pamięci. Tu jest pan kran. Już idę. Takie są wersje. To jest pan klapek, papa. Pan klapek to jest. E, to jest, to jest ten samolot z papieru. To jest ananas. Nie, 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 jak to się nazywa? Ananas? Przepraszam, to jest pan ananas. To jest burrito, burrito. To jest e, danie e, w miejsce chińskie i to jest danie chińskie, a to jest komputer. Mogę dodać, ale jeszcze coś dla was jeszcze przygotowałam, a więc tu wam nie będę mówił to, co chciałam, bo dowiecie się później. Tu jest pan lornetka. A to jest pan ciężarek, taki mały pewnie do podnoszenia. To jest pan pilot, taki latawiec. To jest taka łódka z papieru, ale to ma być jako pirata tutaj. To jest pan papryka. I ona ma, tam gdzie jest taki napis, to znaczy, że one są super latające. Każdy srebrny taki, takie coś ma, czyli wszystkie takie srebrne. I tutaj pan kokos mam. Jest to pan kokos chyba rozbity. E, to jest pan dżem, to jest pan salwieza.
To jest pan, pan piana do golenia, to jest pan guzik, to jest chyba nurek, to jest kanapka, to jest pan listek, to jest, e, to jest stół bilardowy, to jest jakiś pionek ze szachów, nie wiem jaki, to jest ten filiżanka, czajnik chyba albo coś innego i tym też można nalewać picie. To jest pan But, But, super But. O, niechcący przewróciłem. A tu jest e, do golenia golarka. Tu jest pan e, to, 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 to płetwa. To na pewno jest płetwa? Tak, płetwa. To jest e, ten kula e, bilardowa. I ona walczy z, nie. I ona wal, i on razem walczą i tu chciałam powiedzieć, że walczą, ale więcej się dowiecie na niespodziance. E, to jest pan mikser. To jest pan wiatrak. I tu jest pan bakłażan. Tu jest pan miska z owocami. To jest pan lusterko. To jest brzoskwinia. To jest kot... Nie, nie kotwica. Koło sterowe. To jest, to jest herbata, a to jest kaloryfer. To jest pan rakieta, a to jest pan statek kosmiczny, a to jest Kid Fury, najmocniejszy z piątej serii. Oczywiście on jest najmocniejszy z wszystkich Zingsów, bo nie ma szóstej. A to jest woreczek. Od, dostałam od wróżki zębuszki. E, tu jest Kid Kazuma, to jest Kid Fury. Zaczynają się podobnie, ale dalej nie. Ciekawe, czy to jest ten sam Zings, czy to jest inny Zings, czy to po prostu e, Kid Kazum się zamieni. Powiem wam pewnie e, w późniejszym odcinku, bo pewnie się dowiem o tym. E, tu są, to jest, to jest alerowagon i źle wam powiedziałam, że on strzela, bo jak się ściska, to on rozkłada jakby takie skrzydła czy coś takiego i wtedy może latać. A to są ciuchcie, są e, takie ciuchcie różne i tu są e, wagony inne kolory. Do widzenia, oglądajcie więcej odcinków na kanale Adaś Plus. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.